Eku, eku, raz, raz. To mało lat, każdy z nas mógł się skończyć i z dobrej drogi zboczyć. To polskie bloki tu, ciągle złu patrzysz w oczy. Tą drogą kroczyć, wolą ci zapętleni. Nas to nie zmieni, bo my solą tych podziemi. Odcienie czerni, na życia krajobrazie los ci namaluje szuje, jakich nie wyczujesz, bracie. Największy twardziel, płacze czasem po stracie. Takie życie i w nim tkwicie, bo innego już nie znacie. Ej małolacie, nie musisz na to patrzeć, jak w stadzie się zbierają, potem dojeżdżają słabszych. Wiem, czasem ciężko postawić się lawinie, ty pokaż swoje męstwo, pomagając rodzinie. Wielu na linie ginie w młodzieńczym wieku, to złe uczucie minie, wytrzymaj młody człowieku. By poczuć radość, cierpienie jest potrzebne. Jesteśmy z tobą, idź twórz swoją legendę. Normalnie wychowany w tym środowisku, gdzie klimat bywał czasem chory. Wzory były złe, tu gdzie liczą się pozory. Nas ulica nie zmieniła, choć od mało lata się tu liczyła tylko siła. Normalnie wychowany w tym środowisku, gdzie klimat bywał czasem chory. Wzory były złe, tu gdzie liczą się pozory. Nas ulica nie zmieniła, choć od mało lata się tu liczyła tylko siła.
Normalnie wychowani, ziomala się nie.